Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj dość nietypowy materiał, bo z ekranu telefonu porozmawiamy sobie o nowym klikaczu, jakim jest Musk Empire. Jest to typowy taki notcoinowy klikacz, tak jak mieliśmy przygody z notcoinem, gdzie się klikało w takiego, w taką monetę. Teraz mamy Elona Muska, tutaj można klikać w niego, zbieramy sobie monety i jednocześnie wykształcamy sobie zysk na godzinę, czyli kupujemy różne ulepszenia, dzięki temu mamy coraz większą stawkę na godzinę i dzięki temu po prostu możemy cały czas ulepszać naszą postać, zwiększać poziomy i tak dalej, i tak dalej. Dlaczego zdecydowałem się nagrać materiał o tym? Ponieważ jest to dość, no, dość popularny ogólnie klikacz, zyskał bardzo dużą popularność, też promuje go zespół Notcoina, także może tutaj być sowity airdrop za to. I jak ktoś ma ochotę poświęcić troszkę wolnego czasu i energii na takie rzeczy, to po prostu zachęcam, żeby, żeby sobie coś takiego poklikać, tak? Ja na przykład na Notcoinie klikałem dość rzadko, a i tak udało mi się osiemset dolarów zebrać. Jeszcze, jeszcze miałem kilka ludzi pod sobą, tam moje szwagierki klikały, moja narzeczona klikała i się uzbierało, uzbierała się jakaś tam suma. Także jak ktoś ma taką ochotę, to, to może tutaj z tego skorzystać. Dlaczego, dlaczego o tym mówimy? Tutaj jest zakładka airdrop, można sobie tutaj poczytać, że na razie możemy Wam powiedzieć, że te trzy wskaźniki gry będą odgrywać ważną, dużą rolę w określeniu ostatecznego rozkładu tokenów. Zysk na godzinę, łączna liczba monet, które zarobiłeś w ciągu tego okresu i liczba znajomych, których zaprosiłeś. I tu jeszcze możemy sobie spojrzeć na, na to, że, to, że ta gra to pierwszy krok w kierunku naszego rozległego ekosystemu, który będziemy stopniowo przed Tobą odkrywać, tak? Czyli to jest taki jakby e, pierwszy zapalnik do tego, żeby pozyskać tokeny, a potem te tokeny będą wykorzystywane w całym ekosystemie. Tak jak mia-, ma to miejsce w Notcoinie, tak? Że teraz na przykład Notcoina można palić, Notcoina, za Notcoina można coś tam kupować, jakieś przedmioty. No jest ten token wykorzystywany na szereg innych sposobów, tak? Także tak to wygląda. No i o co tutaj chodzi? Mamy tutaj po prawej stronie na dole poziom energii, czyli jak klikamy, to nam ten poziom energii maleje, ale szybko nam po prostu wzrasta z powrotem. Ale to jest mało istotne. Tutaj głównie chodzi o to, żeby ten zysk na godzinę był jak największy i żeby co trzy godziny sobie odbierać mniej więcej to, tak? Czyli na przykład ja mam tutaj dwieście trzydzieści dwa tysiące tych monet czy tej, tych pieniędzy wirtualnych. Aby zwiększyć swój zysk na godzinę, kup nowe ulepszenia. Będziesz zarabiać wtedy, gdy będziesz offline przez maksymalnie trzy godziny, tak? Czyli jak nas nie będzie trzy godziny, to uzbieramy sobie powiedzmy sześćset, tam dziewięćdziesiąt, siedemset około tysięcy tych monet i potem już czwartą godzinę nic nam nie zbiera. Także optymalnie, jak ktoś by chciał na przykład w tym bardzo optymalnie uczestniczyć, to co trzy godziny sobie tylko wchodzi, odbiera to i wyłącza z powrotem, tak? Tą grę i sobie tak zbiera i za to kupuje sobie ulepszenia. Tutaj w zakładce ulepsz możemy sobie ulepszać nasze, naszą postać. Mamy zakładki osobiste, biuro, zespół. Na pierwszych poziomach chyba dwóch albo trzech nie mamy tego zespołu, ale to nam się w trakcie wszystko pojawi i możemy sobie tutaj wszystko ulepszać. To na przykład żywienie nam daje dwa tysiące, dodaje nam i tutaj zobaczymy, że zaraz nam ten poziom szósty tutaj na lewej, po lewej stronie u góry nam wzrośnie tam o jeden procent albo coś takiego, tak? Widzimy, trzydzieści tysięcy to kosztuje. Kupujemy to. Czasami, czasami się zacina, tak? Czasami ogólnie trzeba to zrestartować, ale to o, na przykład coś takiego. Kupiłem sobie, tak, teraz możemy sobie kupić dyscyplinę, możemy sobie, no generalnie wszystko, możemy sobie, sobie patrzeć, jaki mamy poziom, też ogólnie niektóre, niektóre ulepszenia potrzebu-, potrzebują innych ulepszeń, na przykład mentorzy tutaj mamy, że networkowanie poziom na poziomie piątym musi być, żeby to odblokować, tak, i tak dalej, i tak dalej. Możemy sobie tutaj działać i to nam zwiększa ten zysk na godzinę, co jest tutaj, można powiedzieć, naj, najbardziej istotnym aspektem, tak? Co my tutaj jeszcze mamy? Mamy zakładkę miasto, tutaj społeczności, możemy sobie zobaczyć, jakie, jakie tutaj drużyny są, tak? Jak ktoś zaprosił więcej niż pięćset znajomych, to może sobie stworzyć taką drużynę. Nie wiem, czy jest jakaś polska drużyna, może tam potem na Telegramie napiszę, jak coś znajdę. Ja aktualnie nie mam dużo tych znajomych, także drużyny sobie póki co nie stworzę. Giełda papierów wartościowych mamy jeszcze, czyli możemy tutaj inwestować w różne fundusze inwestycyjne. Na czym to polega? Wybieramy sobie jakiś fundusz, klikamy, że, że zainwestować odpowiednią ilość kapitału, możemy stracić, możemy zyskać. Tutaj może, możemy stracić minus dwadzieścia, a zyskać pięćdziesiąt procent, tutaj minus pięćdziesiąt procent, sto procent i tutaj minus sto plus dwieście, tak? Tu akurat mi się udało zyskać plus sto pięćdziesiąt cztery procent, czyli pięćdziesiąt cztery procent do przodu dzisiaj, tak? I trzy razy dziennie możemy sobie w coś takiego inwestować, przez co zwiększamy sobie nasze pieniądze, tak? Pulę, pulę pieniędzy i za te pieniądze możemy sobie ulepszenia jakieś robić. Co tutaj jest jeszcze istotne, to są przyjaciele, tak? Możemy sobie zapraszać poprzez tutaj link, tak? Możemy, tu mamy nasz, nasz link i sobie możemy wybierać naszych znajomych i sobie dalej po prostu to przesyłać. Tak to wygląda. Za każdego znajomego mamy bodajże pięć tysięcy. Tutaj jest całe Gdzieś, gdzieś tutaj, o, widzimy. Jak ktoś dołączy na poziomie pierwszym mamy pięć tysięcy, premia za, za Telegram Premium, tak, dwadzieścia pięć tysięcy, czyli jak ktoś dołączy i ma Telegram Premium, to dostajemy od razu dwadzieścia pięć tysięcy tych monet, tych pieniędzy można powiedzieć. Potem jak ktoś awansuje, no to, no to już się zaczynają wyższe kwoty, tak? Jednocześnie możemy tutaj również budować tą społeczność, o czym mówiłem. No i to też będzie liczone do tego airdropa, można powiedzieć. Ok, i naj-, też bardzo ważnym aspektem są zadania. Z każdym poziomem odblokowuje się nam coraz więcej zadań. Na pierwszych poziomach było to na przykład, że mamy ulepszyć dyscyplinę, tak, i tu nas kieruje do dyscypliny. Jak ulepszymy dyscyplinę, to możemy sobie to odebrać i generalnie zdobywamy już dziesięć tysięcy. Potem menadżer zadań, zaproś trzech przyjaciół, dołącz do naszego te-, Telegrama, tak, dwadzieścia osiem tysięcy, zagadka dnia. E, dzisiejsza to jest na przykład mining, wczoraj była cryptocurrency i za to też możemy zyskiwać dodatkowe pieniądze. Tutaj trzy negocjacje, zaraz sobie powiemy o tych negocjacjach. E, I zaproś pięciu znajomych, już mam wypełnione, tutaj sto tysięcy na, za followowanie na, na Twitterze, za jakieś obejrzenie odcinków na YouTubie, za wygranie dziesięć negocjacji i tak dalej, i tak dalej. No i jeszcze tutaj ważna sprawa jest za uczestniczenie w Notcoinie, również mamy pół miliona tych pieniędzy, także jak ktoś e, uczestniczył, klikał tego Notcoina, to już ma dodatkowy bonus na sam start, e, no ma już jakąś tam przewagę. E, Teraz tutaj mamy już sześć funduszy, dziesięciu przyjaciół, mistrz biznesu, czyli dołącz na, do Telegrama, jeszcze mi zostało dziesięć przyjaciół i sześć funduszy, tak, żeby to na przykład spełnić. No i taka duża, duża jest, duży bonus za rejestr-, za zarejestrowanie na Bybicie. Ja akurat mam już konto, konto, także z tego nie skorzystam, ale jak ktoś jeszcze nie ma na giełdzie Bybit e, konta, to może się zarejestrować, ukończyć K Y C i wpłacić minimum sto dolarów i wtedy dostanie tutaj dziesięć milionów, a to naprawdę jest potężny zastrzyk, żeby sobie już tutaj te ulepszenia zrobić na poziomie już myślę, że kilkuset, kilku tysięcy, kilkuset tysięcy pieniędzy na godzinę, żeby sobie mieć już tak z bomby na sam start. I tutaj jeszcze można nagrywać content. Wystarczy, że ktoś na Instagramie, na YouTubie lub na TikToku załączy filmik o Musk Empire, tak, i w zależności ile będzie wyświetleń, tyle ten team tutaj nam, nas obdaruje tokenami. Jeszcze negocjacje, tak? Negocjacje polegają tylko na tym, że jak mamy na przykład na koncie powiedzmy między pięć a dziesięć tysięcy albo pięćdziesiąt a sto tysięcy, to możemy brać sobie udział w negocjacjach. I tutaj wybieramy sobie strategię albo agresywną, albo elastyczną, albo ochronną. Jak wybieramy sobie agresywną, a przeciwnik wybierze powiedzmy węża, czyli elastyczną, to wygrywamy. Jak na przykład przeciwnik wybierze sobie tą ochronną, to przegrywamy, tak? Czyli agresja przeciw ochrona, ochrona wygrywa. Tu na przykład elastyczny jak wybierzemy i ktoś wybierze ochronę, to wygrywamy z nim, a jak ktoś wybierze lwa tutaj, to przegrywamy, tak? No i tutaj w ochronnej, jak ktoś wybierze przeciwko lwa, to, to zwyciężamy, a tutaj jak węża, to przegrywamy, tak? No i na przykład sobie możemy wybrać agresywny.
Szuka nam członka do negocjacji i na przykład on będzie miał kwota negocjacji siedem tysięcy osiemset, on będzie miał elastyczny. No i ja wygrałem na przykład, tak? Czyli zgłaszam roszczenie sześć tysięcy dwieście i zdobywam tutaj pieniążki, tak? Takie wirtualne. Co jeszcze tutaj mamy? Negocjacje, strefa hype'u, to już było omówione, giełda, no wszystko generalnie już umówi-, omówiłem. Także na tym to polega. Nie wiem, ile to potrwa, można sobie cały czas klikać, zbierać, odbierać, ulepszać, tak? Jeszcze tutaj mamy jakieś, ale to już jest takie, takie marginalne, tak? Rozpocznij sprzedaż, tu jakieś minki, klikamy w jakieś minki i tutaj też nam po prostu się zbiera, zbierają te pieniądze, ale to są jakieś tam marginalne kwoty, więc tego się w ogóle nie opłaca moim zdaniem robić. Klikać też się zbytnio, powiem Wam, nie opłaca. Bardziej chodzi o to, żeby ulepszać tutaj ten zysk na godzinę i sobie odbierać co kilka godzin ten zysk i za to po prostu robić coraz lepsze ulepszenia. I to tak to wygląda. Ja obecnie mam szósty poziom, sobie tutaj w miarę wolnego czasu sobie klikam, no i zobaczymy, co z tego, co z tego będzie. Także dziękuję Wam za uwagę. Kto jest zainteresowany, to może się zapisać. Link będzie do, mój taki referalny link będzie pod opisem filmu. Także dziękuję i pozdrawiam.